Cześć, mam na imię Adam i powiem Ci, jak chronić siebie i innych przed infekcją koronawirusem. Regularnie i dokładnie myj ręce wodą z mydłem albo czyść je środkiem dezynfekującym na bazie alkoholu. Mycie rąk wodą z mydłem i używanie środka dezynfekującego zabija wirusy, które mogą znajdować się na Twoich rękach. Utrzymuj minimum 1 metr odległości od osób, które kaszlą albo kichają. Kiedy ktoś kaszle albo kicha, uwalnia małe kropelki z nosa albo ust, które mogą zawierać wirusy. Jeśli jesteś zbyt blisko takiej osoby, możesz wchłonąć kropelki zawierające COVID-19, jeśli osoba kaszląca jest nim zarażona.
O.
Unikaj dotykania oczu, nosa oraz ust.
Mm-mm.
Ręce dotykają mnóstwo powierzchni i mogą przenosić wirusy. Kiedy zostaną skażone, mogą przenieść wirus do oczu, nosa albo ust. Stamtąd wirus może dostać się do Twojego ciała i spowodować zarażenie.
O.
Upewnij się, że Ty i osoby koło Ciebie przestrzegają higieny oddychania. Oznacza to zasłanianie nosa oraz ust zgiętym łokciem lub chusteczką podczas kichania lub kaszlania. Potem pozbądź się natychmiast chusteczki. Cząsteczki wydalane z ust i nosa przenoszą wirusy. Poprzez przestrzeganie higieny oddychania chronisz ludzi wokół siebie przed wirusami przeziębienia, grypy czy COVID-19.